Dziś chciałbym porozmawiać o Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Wszyscy wiemy, że jest to znienawidzona instytucja. Lecz dlaczego w ogóle została wprowadzona? Kiedy została wprowadzona i w jakich okolicznościach? No cóż, aby na te pytania odpowiedzieć, należy cofnąć się głęboko w historię. Musimy prześledzić ewolucję gospodarki oraz systemów pomocy społecznej. W historii społeczeństw ukształtowały się trzy główne drogi zabezpieczenia. Jest to pomoc indywidualna, pomoc zbiorowa poprzez organizacje, np. kościoły, organizacje charytatywne, dobroczynne, czy wreszcie pomoc ogólnospołeczna, tak zwana państwowa. Z powodu ewolucji gospodarek dziś pierwszorzędne znaczenie ma ta ostatnia forma. Dlaczego? Ano, jak za chwilę się przekonamy, jest to konsekwencja rozwoju gospodarki z systemu feudalnego w kierunku gospodarki kapitalistycznej. W erze przedprzemysłowej nie było powszechnej instytucjonalnej, państwowej czy niepaństwowej opieki nad ludźmi starymi, niepełnosprawnymi czy niedołężnymi. Fakt, pomocą ubogim zajmowały się kościoły, ale to nie one stanowiły główne oparcie. Zasadniczą instytucją wspierającą takich ludzi była familia. Odmiennie niż dziś w jej skład wchodziły nie tylko osoby blisko spokrewnione, na przykład starzy rodzice, dzieci, dalsi krewni, ale także osoby pozostające w stosunku pracy, na przykład czeladnicy, terminatorzy, a także osoby obce, sieroty, wdowy. Nieodłączną częścią familii było samodzielne i samowystarczalne gospodarstwo domowe. Było ono jednocześnie warsztatem pracy, czyli to zarówno to na wsi, na przykład zagroda chłopska, jak i to w mieście. Był to na przykład warsztat rzemieślniczy, jakiś sklep z przybocznym polem, ogródkiem. Familia stanowiła więc podstawową instytucję indywidualnego zabezpieczenia społecznego i podstawową jednostkę życia gospodarczego. No, wraz z nastaniem kapitalizmu ta właśnie familia ze swoim samowystarczalnym gospodarstwem domowym stanowiła niezbędny fundament budowy wolnego rynku. Dlaczego? Ponieważ owa samowystarczalność była warunkiem sine qua non wolnorynkowej, to jest zawieranej bez jakiegokolwiek przymusu transakcji. No, w tym miejscu muszę wyjaśnić, co to jest owa transakcja nieprzymusowa. Transakcje są dobrowolne wtedy i tylko wtedy, gdy decyzja o kupnie lub o sprzedaży zapada bez przymusu i bez nakładanych ograniczeń przez kontrahenta lub osób i instytucji postronnych. Ale z warunku dobrowolności wymiany nie wynika, że transakcje nie są w jakikolwiek sposób ujęte w normy. Są one uregulowane przez prawo stanowione i co najważniejsze podlegają nadrzędnej zasadzie obopólnej korzyści netto. Co to jest ta ta korzyść netto? Przez korzyść netto rozumie się sytuację, gdy przychody z tytułu sprzedaży co najmniej pokrywają koszty zużycia czynników produkcji. No, dość enigmatyczne stwierdzenie, ale zaraz się to wszystko wyjaśni. W przypadku świadczenia pracy przez pracownika transakcją niedobrowolną będzie podjęcie stosunku pracy, z którego dochody nie pokrywają kosztów utrzymania pracownika i jego rodziny. Transakcje nie są dobrowolne, gdy choć jedna ze stron działa pod groźbą głodu, choroby, śmierci czy wykluczenia z życia społeczno-gospodarczego. Uogólniając to na szersze, na inne rodzaje transakcji, transakcja nie może zostać uznana za dobrowolną, jeżeli jedna ze stron ponosi na niej straty lub też jedynie umniejsza straty wobec alternatywy. To właśnie do takich warunków odnosili się liberałowie klasyczni, np. Adam Smith czy Ricardo. Adam Smith, kreśląc model gospodarki wolnorynkowej, dołączył do niej także system bezpieczeństwa ekonomicznego. W skład tego systemu wchodziła płaca minimalna i opieka społeczna, indywidualna, oparta właśnie o tą średniowieczną samowystarczalną familię. Wróćmy jednak do historii. Kapitalizm ewoluował. No, niestety konsekwencją tego było rozbicie średniowiecznej familii, pozbawienie jej majątku, a tym samym samowystarczalności ekonomicznej, zwłaszcza w zakresie potrzeb żywieniowych i lokacyjnych. Jak to się stało? Otóż różnie. W Polsce inaczej, na Zachodzie inaczej. Chłopi dekretami politycznymi zostali uwolnieni od pańszczyzny, ale równocześnie pozbawieni swego gospodarstwa i inwentarza. Tym samym zostali pozbawieni źródeł utrzymania. Proces okradania rodzin z ich własności dokonywał się wielotorowo. Na przykład właśnie w Polsce, w Księstwie Warszawskim, odebranie własności chłopskiej nastąpiło drogą zmiany konstytucji. Na świecie było to troszkę inaczej. Odbyło się to na przykład dzięki ustawom uwłaszczeniowym. Dziwne wydawać się mogło, ale właśnie tak było. Chłopom przekazywano na własność ziemię, ale własność ta była w taki sposób dana, że praktycznie nie można było z niej korzystać, bo brak był dojazdu, otoczone były przez własność wielkopańską, silnie rozparcelowane. W konsekwencji przekreślało to, wszystkie te czynniki przekreślały ekonomiczny sens funkcjonowania takich chłopskich gospodarstw. Dobijała je także konkurencja z doinwestowanymi w sprzęt rolniczy latyfundiami. Tak więc chłop był wolny, ale w praktyce pozbawiony zdolności ekonomicznej samodzielnego funkcjonowania. Na zachodzie sytuację łagodziły wypłacane przez państwo odszkodowania. Kwoty, które właściciele ziemscy otrzymywali za zniesienie pańszczyzny, przeznaczano na inwestycje w rodzący się przemysł. Tak więc ci chłopi, którzy wędrowali do miast, stawali się pracownikami. W Polsce niestety było inaczej. Kwoty, które ziemianie otrzymywali, wydawali na różne cele konsumpcyjne. Stąd niestety konsekwencje, jakie do dziś odczuwamy. W XIX wieku na masową skalę ludzie po raz pierwszy w historii zaczęli pracować poza własnym gospodarstwem domowym. Czeladnicy i terminatorzy, jak już wspominałem, razem z chłopami stali się najemnikami. Stan liczebny rodziny uległ zmniejszeniu. Osoby dorosłe ze swoimi rodzinami, czyli głównie dziećmi, zaczęły mieszkać oddzielnie od swoich rodziców. Ta zmiana formuły rodziny spowodowała, że pojawiły się na trwale duże grupy osób nie mających pracy, własnego domu, własnej rodziny, a tym samym i środków do życia. Kościoły próbowały jakoś tam załagodzić tę sytuację, bazując na dobrowolnych datkach. Niestety nie były w stanie obsłużyć coraz liczniejszej, w większym stopniu spauperyzowanej masy. Podobne trudności przeżywały i inne organizacje świeckie, a także gminy. Tak więc zniesienie samowystarczalności rodziny pracowniczej przy współistniejącym bezrobociu doprowadziło do drastycznego obniżenia przychodów z pracy, które dla dużej części stały się niewystarczające, zagrażając biologicznej egzystencji. Przekreślona tym samym została wolnorynkowa idea dobrowolnych i korzystnych obustronnie transakcji na rynku pracy. Dlaczego? Ponieważ odtąd robotnicy stawali przed alternatywą albo pracę na warunkach dyktowanych przez pracodawcę, albo głód, a nawet śmierć. Te nakreślone z grubsza warunki historycznego rozwoju dość dobrze wyjaśniają, dlaczego pomoc indywidualna została zastąpiona rozwiązaniami opartymi o państwo. No widzicie Państwo, koncepcje liberalne pomocy przestrzeni indywidualnej i organizacji pozarządowe funkcjonują w pewnych warunkach. Po pierwsze, płace dla pracowników, większości pracowników muszą być rentowne, to znaczy na tyle wysokie, że umożliwiają współdzielenie się, no i utrzymanie znaczącej większości ludzi. Po drugie, zasięg ubóstwa, co się wiąże z tym właśnie wysokością płac. Zasięg ubóstwa musi być niewielki, nie dotyczyć nie więcej niż 5 do 10% populacji. Z tymi dwoma wymogami wiąże się także wymóg małych różnic dochodowych. No, wszyscy wiemy z historii, że rzeczywistość z początku XX wieku była zupełnie odmienna. Sytuację dobiła pierwsza wojna światowa. Ona zgładziła miliony młodych mężczyzn, zostawiając kaleki, wycieńczone wojną osoby starsze, kobiety i dzieci. Jak wiemy, w tamtym okresie praca zawodowa kobiet była jeszcze rzadkością. Co się więc stało? W tej sytuacji egzystencja tej ludności była zagrożona.
Groziła masakra, nowa powojenna masakra z głodu. Uzgodniono w porozumieniu z rządem i pracodawcami wprowadzenie systemu gwarancji dochodów opartego o siłę państwa. System ten polegał na tym, że ingerował w podział marży między pracownikiem a przedsiębiorcą. W skład tego systemu wchodzi wiele elementów, np. płaca minimalna, składki, podatki na zasiłki dla bezrobotnych, renty, emerytury i wiele innych. W konsekwencji, paradoksalnie, właśnie dzięki i wojnie światowej, i zmianom, które wprowadził kapitalizm, tenże kapitalizm zniszczył swoje fundamenty, doprowadzając do powstania systemów mieszanych o dużym stopniu zaangażowania państwa w gospodarkę. No, w Polsce nie było inaczej, też przecież Polska uczestniczyła w I wojnie światowej i stała przed tymi samymi problemami. Dlatego właśnie w latach 20. XX wieku, w samym początku, został utworzony Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jego idea, podobnie zresztą jak na Zachodzie, opierała się na solidaryzmie społecznym i w gruncie rzeczy była odtworzeniem funkcji średniowiecznej familii, lecz na wyższym poziomie organizacji społecznej. Polegało na tym, że aktualnie pracujący oddawali część swoich dochodów z pracy na rzecz ludzi starych i niedołężnych, a także trwale lub czasowo niezdolnych do pracy, np. z tytułu choroby. Wtedy ubezpieczeniem nie objęto handlu, rzemiosła oraz przemysłu do 5 osób zatrudnionych i rolników. Widzimy więc, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest to twór powstały w wyniku ewolucji kapitalizmu, który zniszczył samowystarczalność ekonomiczną rodziny i poziom dochodów pracowniczych.